Sant, coś tam, coś tam to jest. Koło.
No jest pięknie. Jest bardzo pięknie. No. Ja nie, to filmuj. Nie wiem, ja szukam dzwonnika.
To się wytnie!
Tam się właśnie przed chwilą państwo zaręczyli.
I wszyscy byli brawo.
Ali, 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 Ali.
Jesteśmy w parku Dzielnicy Łacińskiej. Jest bardzo ładnie. Tam wysiedliśmy przed chwilą z metra. A w środku parku...
I mamy taką zajebistą teraz akcję, tą apkę. Widzisz ją?
Tak, widzę ją.
I teraz ona pokazuje, tu masz mapkę, dalsze te miejsce, tu masz, gdzie masz iść, a tutaj pokazuje, na co masz się kierować.
W jakim kierunku? Spoko.
O.
Nagram tylko to jeszcze to cudo. To trzeba nagrać. Koło.
No jest pięknie. Jest bardzo pięknie. No. Ja nie, to filmuj. Tam się właśnie przed chwilą państwo zaręczyli.
I wszyscy byli brawo. I gdybym umiała szybciej włączyć kamerę, to bym to nagrała.
Ale... Tak. Ta pani w kratkę z tym panem...
No.
Nie kratkę.
I przepraszam, przepraszam, co to jest?
Nie wiem, ja szukam dzwonnika.
A to ja też jestem na tej wycieczce. I tak, proszę Państwa, za mną jest Notre Dame.
Okej, teraz
Przed wyjściem zastanawialiśmy się, czy Paryż ma nadal ten swój czar.
tak, ma.
Ma. Ma.
I chyba będzie miał jeszcze następne wszystkie razy.
I ja wam powiem coś więcej, że teraz bardziej na trzeźwo, w sensie takim już nie szalonym zwiedzaniem, to chyba jeszcze bardziej się zakochałam w Paryżu jak ostatnio.
Tak?
Tak.
Ale rusztowania ogromne.
Okej. Jest, jest, jest.
Yes. <laughs>
Czy jest naleśnik?
O no.
To ma taki długi.
Kurczak. No bo pani będzie to zwijać chyba. Dobrze. Jak z konfiturą, tak? Ja. Z nutellą, Jasiu? Dobrze zamówiłam?
Tak.
Mhm.
Dobra, jeszcze łyk świątecznego wina.
Przerwa naleśnikowo winna.
On się śmiał zaraz. Zajebisty hot dog.
O Jezu.
Karol je hot doga.
Najlepszy, jaki jadłem. Tutaj nam gospodarz zafundował. Chciałem się go zapytać, skąd on jest.
No widzisz.
No, zapomniałem.
Taki mamy oto widoczek. No póki było słoneczko, było ciepło. A teraz już jest troszkę zimno, ale zaraz się rozruszamy. Właśnie podjedliśmy sobie w restauracji, barze Esmeralda.
Możemy się pokusić o stwierdzenie, że chyba jest to najpiękniejsza część Paryża.
Dobra. Ja też robię zdjęcia.
O. Taki mamy oto widoczek. Generalnie zmierzamy do Panteonu, ale nie możemy na razie do niego dotrzeć.
Nie dojdziemy.
Nie widać jego kopułę.
A w ogóle jeszcze dzisiaj był w planach Panteon. Jeszcze był w planach co? Muzeum Sztuki Naturalnej.
Tak. Ale to
Ale skończyliśmy w katakumbach pod Notre Dame. No i w tutejszych, kurwa, tutaj przy knajpkach.
rewelacyjnych.
Janek, zrobisz mi zdjęcie?
I najlepszy hot dog ever, jaki jadłem.
Tak jest. Tak.
Polecam u tej.
Esmeraldy.
U Esmeraldy, tam jeszcze
Zdejmij rękawiczkę, Janek.
U Izoldy.
poświetlony.
<laughs>
U Izoldy. Nie, Izaury.
Izaury. No jest po prostu... Że jest pięknie, to jest mało powiedziane.
Chcecie fotę?
Za 100 euro może. Tak.
Pewnie. Następne przecudne, przepiękne, przeklimatyczne miejsce.
Przepiękna dama.
Z łasiczką.
Tak jest.
Z gronostajem.
I łasic.
I Łasic.
Dobra.
Politechnika. To jest ten, coś w rodzaju fontanny.
Wiesz co to.
I będzie niespodzianka. I ukazuje się Karol.
Maria Skłodowska-Curie, za chwilę tam.
Ta tarara. Płaściutto kamienica.
Święta Genowefa. Bardzo ładnie się prezentuje na zewnątrz i wewnątrz. I jesteśmy pod Le Pantheon.
Tak, poszukamy Marysi Skłodowskiej, ale nie wiem, czy jeszcze jest otwarte, także zobaczymy.
Tak. Jest i ona. Cała na złoto.
Hej!
Janek, co masz?
Jestem wieża Eiffla za pół ceny.
<laughs> To jest dość ważna informacja.
Czyli po angielsku half price.
Cicho, cicho.
Ej, dobra.
I teraz machamy tak, że ja też tu byłam.
Mama coś kombinuje.
Chcę mieć dowód, <laughs> okej?
Okej.
Jest nasz pan od naleśników.
Zobacz, maczetowcy są tylko mieć dzisiaj.
O.
O, komuś spadła cała kawa. Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się materiał, to nie zapomnij proszę dać polubienia, subskrypcji i zostaw komentarz. To mi pomoże rozbudować zasięgi i rozwijać ten kanał. Dzięki, elo!